Jeszcze jeden jest, kurwa!
Pamiętasz, jak grałeś tą rundę za W P, co trzy kile zrobiłeś?
Ja do...
No.
To była twoja jedyna runda, w której zabiłeś.
T, T.
Kopy, patrz jakie ja dostaję cały czas, ja nie wiem.
Mida zajął.
Nie, nie.
Kurwa, mida już wszedł!
Nie no, ku, co jest pojebane, kurwa widzowie.
Nie, nie, nie.
Shelly gra mida, ja gram donat.
Ja miałem najlepszy resp teraz na B, więc idę.
No wiem.
Kurwa, no, a wy... No nie może ktoś przejąć po prostu, no.
Dobra. Dobra, ja idę do A.
No i się wceluj tu. Będziemy ich jebać. A, będzie, kurwa.
I P dwa K muszę grać.
A B rzucają, B.
Jest B!
Flashuję wam.
O.
A, apsy.
Dobra.
Znaczy, kurwa mać.
Of course.
Kurwa.
Srapsy jebane.
Jedzie... Kurwa, wjechał mi z drugiej strony.
Ja pierdolę!
Ładnie Shelly.
Myszka ci się zacina dalej?
Pierdalaj tuszol, kurwa.
Masz dużo śmieciowych skinów i chciałbyś je sprzedać? Skorzystaj ze strony Skin.Land, która oferuje limitowany bonus do dziesięciu dolarów za sprzedaż swoich przedmiotów. Aby odebrać darmowy bonus dziesięć dolarów, kliknij ikonę prezentu i użyj kodu MOSKITO. Jest to bardzo proste. Ustaw swój trade link, następnie wybierz skiny, które chcesz sprzedać. Teraz wystarczy wybrać jedną z wielu metod płatności, a następnie zaakceptować ofertę Steam. Po chwili otrzymujemy pieniądze na nasze konto. Na stronie możesz również zakupić swoje wymarzone skiny do C S A. Co ciekawe, ceny przedmiotów są dużo tańsze niż na rynku Steam. Strona oferuje różnorodne metody wpłat, które są błyskawiczne. Klikając kup teraz, po chwili otrzymujemy ofertę z naszym nowym przedmiotem. Wejdź w link w opisie i odbierz limitowany bonus.
Ty no, kurwa, to nie moja wina, że wszyscy padliście, kurwa, w pięć sekund i zostałem, kurwa, cztery na jeden.
A, no tak, no zapomniałem, zapomniałem.
No broń cię Boże, to nie twoja wina, kurwa.
Rachel, kurwa.
No przecież, no.
Ktoś musi chodzić A. Powtarzam.
Dobra, to ja będę chodził,
Ja będę,
Ja,
kurwa mać.
ja będę.
dobra, dobra.
No nie, oni we dwóch na B nie mogą grać. Dawid, ty musisz chodzić i ktoś z nich musi chodzić.
B.
Ja będę na
B jest, weszli
Nie
agro, dobra.
B.
żyję. Ale kurwa se grają.
Ja pierdolę. Dobra, ale to eko i tak było.
Skurwysyny są nowiny.
Nie spaliłeś głęboko.
Wyjechał, wyjechał, wyjechał już.
Ta, zjeb... no.
Nie widzę.
Wypuść.
Je, B jadą.
Ja jadę.
Wyjechali, kurwa, już.
Pakę widzieliście?
Ja nie żyję.
Kurwa,
E.
Nie żyję, oni kurwa wybiegają jak dzikusy jebane.
Na górze róże, na dole Shelly.
Ja pierdolę.
Zagrajmy jako, żebyśmy mieli granaty, kurwa.
A bez granatów na B to jest nie robota.
Dojedźmy. Dojedźmy mida, dojedźmy mida.
Jax, masz M K. Ja miałem jechać z wami, czy co?
No! Aha, sam byłem na midzie.
Kurwa spell.
Rampa, rampa.
Bomba tam jest.
Ech. Nie mieliśmy
O kurwa.
Cio, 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 cio.
dojechać mida?
Mieliśmy dojechać B.
B, cio. B wchodzą.
Tak, wchodzę. Czekaj, plecy. Nie, kurwa, nie zgin, błagam.
Dam radę czekać.
No i tu jest kąt zjebany, no mogę próbować, od razu chciałem poczekać dłużej.
O jest. Ja zbałem człowieka.
Niestety. Nice, pomagam ci.
Leży. Tyle, tyle.
Dobra.
Rampa ma.
Słyszę je. Jest rampa.
Mogę mieć w donacie?
Nie, raczej nie.
Yy, mini. Bomba.
Mam trzynaście. Wychodzi.
Idę pod B. Chyba w dymacze coś chce wyjść.
Leży.
A, on będzie wychodził z mini dymacza.
Mógł mi dalej nie
Idą A, A biegną.
Pomagam już. Bieg bez.
Wyszedł.
Ze smoka jeden wyjechał gruba.
S.
Jeden gruba, jeden w smoku gdzieś chyba. Tak, to ten był. I drugi był na grubej. Gruby. Jest cały czas A W P.
A W P. Przeskoczył do lewej. Czyli jeden ammo, mis nie wyciągnie pistola i zginie.
Piotrek, Piotr Szeliga, kurwa!
O, Piotrek. Piotr Bestia Piechowiak.
Ja trzymam... Ja trzymam to A jak coś z tej A W P, bo to kurwa nie ma sensu takie inne granie.
<clears throat>
Tuszol, do, do tego miałeś iść być.
Donata, dobra, sorry, idę, idę byczku.
Kurwa, już jest tu.
Gdzie? Jakieś kroki przy A są na pewno.
Masz flesza na rampę rzucić? Czy na rampę?
Rzucam. I wyszedł, wyszedł, wyszedł rampa.
Leży?
No nie wiem, kurwa, close jest.
Jest gdzieś.
Obity, ale to jest chuj. O, zabity.
Wiedziałem, kurwa no. C T.
Ty kurwo jebana. Dobra, dawaj, ja, ja podjadę mida.
Ja ci nie pomogę.
Kurwa mać, do prawej.
Jak pomóc, nie mam jak pomóc. Dawaj z jednej i z drugiej.
Obity jest.
Kurwa, zeza mam.
Na dole widziałeś.
Nie widziałem.
O.
Mój mida.
No kurwa, ja dostaję. Jest tam na pewno, Dawid. Chcesz boosta? O, nie, nie.
Mida zajął. Kurwa, mida już wszedł!
O kur...
Podchodzi ci, Dawid.
Kurwa, co to jest? One tap i head, kurwa.
Mini, mini.
Red room jeden. Red room. Co jest? To jest kurwa mać.
Dawaj, yy, Dawid, leć od razu w ten, w mini. Ja ci daję smoka na tam na wyjście.
Nie, nie, bo oni palą. Ja sobie zagram jeszcze raz coś pod rampą pokombinuję.
Smok do okna.
Leży jeden z...
Mida zajęli.
Heaven? Nie, nie, nie.
Nie no, ku- co jest pojebane, kurwa, widzowie. Main, w mainie są.
Co za pies!
Co to kurwa jest?
Zafejkował zeskok.
Dobra, jestem debilem.
N- Nie ma nic na midzie, uwaga, rasz.
B, B, B.
B chyba.
Wyjechali. No kurwa, i on mi...
Na trening, kurwa, nie w C S A po siedemnaście godzin.
Nie no, nie go pies. On stoi i czeka na mnie, człowieku, kurwa, nie.
Na trening, kurwa, ale już.
Ja jestem po treningu.
Kurwa, jeden za mało do chuja.
Jest.
Cicho, zamknij dupę teraz.
No to wieczorem mam drugi.
Kurwa, ale kiera. Nice.
Dobrze, Tuszol, dobrze, dobrze.
Leży.
I jeszcze jeden jest, kurwa!
Jest na midzie.
Skanuje mnie, Dawid, możesz go jebać chyba.
Dwóch wyszło mi.
Jeszcze jeden.
Nice.
Jeszcze jeden. Bieg.
Kurwy syny.
Bieg mikrocypka.
Zeskoczył?
Tak, leży, paka.
Mam pakę.
Tuszol ma pakę.
O, mid.
Nice.
O Jezu, dobrze, że było bit.
To dobra, jedziemy.
To co my w końcu lecimy?
Ra e, rampą do minimajka tam do tego.
Do minimajka. Okej.
Chodzą do minimajka, no. Oni niech w trzech biegną, a my rampą wejdziemy.
Ta woda jakaś.
Pamiętasz, co mówiłeś po tej rundzie, co ugrałeś za W P, że...
Biegajcie, biegajcie. Chodź, pyka.
Leży.
Dawaj.
Leży, chodź.
Plantuję.
Zero leży.
Plantuj, plantuj, plantuj.
Pamiętasz, jak grałeś tą rundę za W P, co trzy kile zrobiłeś?
Heaven.
No.
To była twoja jedyna runda, w której zabiłeś.
C T, C T, C T jeden.
Co widzisz, kurwa?
Nie żyje, C T nie żyje.
Kopy, patrz jakie ja suki dostaję cały czas. Ja nie wiem, kurwa.
Od respa naszego chyba. Tak. Nasz resp. Serio się.
Nice.
Ja tylko kopie ręce rozkładam za każdym razem, kurwa.
Ej, słuchaj mnie?
Słuchaj mnie.
A.
Słuchaj, no.
Aj, słuchaj mnie! Aj, słuchaj mnie!
osiemdziesiąt procent losa powtarzam. Czekajcie w donacie, my zaraz wejdziemy mida.
Dobra.
Ja sprawdzam lewo.
Prawo nie ma.
Nie ma.
Tak, tak, B jest chyba.
Sprawdźcie maina.
Minus.
Wchodźcie, wchodźcie, wchodźcie.
Dobra, plantuj.
Stak chyba.
B jak.
Ta.
No, wtedy.
Ja idę okno złapać. Zabiję ich trela. Czekają na B.
Wszyscy B. Mogą iść od maina, ty od pleców.
Nie, nie ma ich.
Nie wierzę, ja w to nie wierzę, kurwa. To sobie coś, nie wiem.
Smoke okno jest. Leci.
Mid, kurwa, zero ma! Do lewej donut, lewej dona, lewa donat.
Poszli mi da, czy co?
Okna nie widziałem trela wcześniej.
Up, heaven.
Nie wiem, kurwa.
Cofnął. Heaven chyba widział.
Heavena, no.
Cio? Co to jeden?
Aha, dobra. Jebał mnie pies, kurwa. Tym graniem.
Plantuj w smoku.
Oj, kurwa, przepraszam.
A, chyba.
No i kurwa się odwróci przecież.
Tuszol, daj mi tego smoka, bo może jak zabiję, to ja dorzucę okno.
Chcecie jakiegoś smoła, czy nie?
Lewo. Dobra, dobra, jebać. Że się zajebał.
Weź, Liza do...
Chodźcie, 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 chodźcie. Nie zatrzymujcie się, nie zatrzymujcie się.
Ja rzuciłem tylko okno.
Nie zatrzymujcie się. Nie zatrzymujcie się, nie zatrzymujcie się, kurwa. Dwóch okno, dwóch okno. Ta.
Jest yy, Donat.
Jeszcze jeden.
Kurwy syny, no. Dobra, rzuc, weźcie ten na P M-ach. Jedźcie, ja wam smokuję minimajka.
To jedźmy w minimajka, jedźmy na P M-ach. To chuj B.
Dawać, dawać, ja wam flashuję na wyjście.
Aj.
Oj, chuj.
To we dwóch?
Ojajaj.
Gdzie reszta?
No.
No i po robocie.
Nie robota.
Kurwy syny, zajebane w pizdę.
Jeszcze rampa, podjeżdża, podjeżdża!
Aha, no i to jest...
Ja pierdolę.
Co to kurwa jest niby?
A, ja miałem muta, kurwa mać. Darłem się, że podjeżdża.
Górę trzeba patrzeć, panowie, bo to...
Ja smokuję tą górę chyba. I wyszedł.
Jest góra.
Jeszcze góra.
Kurwa, to jest gówno, kurwa.
Flashuję ci mi da.
O plecy mi zaszedł, jebany kurwa od A.
Też jest B.
Od A zaszedł plecy.
Nie mamy bomby, nie mamy bomby. A ja potrzebuję broni. Jest coś? Na midzie.
O, kurwa.
<clears throat>
Jest, na midzie stoi na góry. Po prawej macie od razu.
Aha. On jest po głowie.
No ja z P M-em.